Siemaneczko, witam ponownie na kanale i mam nadzieję, że ponownie. Ja jestem Wojciech z kanału Gamingowy Wojciech i dzisiaj mam dla was kolejną, chyba najlepszą taktykę, jaką udało mi się ułożyć póki co. Prawdziwy game changer, jeżeli chodzi o grę zarówno w obronie, jak i w ataku. Po prostu wszystko tutaj gra tak, jak ma grać. Jeżeli chodzi jeszcze parę słów o kanale, jeżeli chodzi o subskrypcję, to dziękuję wszystkim. Mamy tych subskrypcji obecnie, wydaje mi się, że 143, jak ostatnio sprawdzałem, było ich, tak, mamy 143 subskrypcje, także wszystkim serdecznie dziękuję. Jeżeli chodzi o konkursy, także jeszcze 7 subskrypcji i wtedy zajmiemy się tym konkursem na nazwę drużyny. Także jeżeli macie jakiś pomysł, to dalej zgłaszajcie to w komentarzach pod filmem. Jeżeli chodzi o konkurs na 4600 FIFA Points, no to tak jak powiedziałem wcześniej, przy 200 słupkach, także też już wcale niewiele nam brakuje. Myślę, że powinno nam się to udać w miarę szybko, gdyż aż 80 chyba 6% ludzi, którzy oglądają moje filmiki, nie są subskrybentami. Także jeżeli chcielibyście wesprzeć ten kanał, zmotywować mnie do dalszej pracy, to kliknijcie tego subka, załadujcie w dzwoneczek i jedziemy teraz z sytuacją. Także jeszcze zanim sobie przejdziemy, rozumiem sporo ludzi, gdyż kiedyś też sam tak robiłem, ale jeżeli macie zamiar po prostu skopiować to, po prostu tę taktykę, skopiować wytyczne i tak dalej, po prostu przewijać filmik, to generalnie nie mam z tym problemu, aczkolwiek polecam posłuchać, gdyż będzie tutaj parę przykładów też, jeżeli chodzi o obronę, gdyż wszystko to gra pod warunkiem, że tego <laughs> się tak naprawdę dobrze używa. Także tak wygląda taktyka. Jest to 4-2-3-1 po raz kolejny na kanale, no ale co poradzisz, no tak niestety działa ta gra, że niektóre rzeczy działają lepiej niż inne. Także jeżeli chodzi o 4-2-3-1, mamy tutaj zrównoważony styl defensywny 3-3 oraz ofensywny, zrównoważony 5-5. I jeżeli chodzi o rzuty rożne i rzuty wolne, totalnie co wam bardziej pasuje. No ja używam 2-2. Daje mi to chyba najwięcej możliwości. Spróbowałem grać na 1 po prostu, bo się trochę bałem kontr, ale z tym 1-1 tak trochę miałem za mało jednak tych ludzi, żeby zagrać ten rzut wolny czy rzut rożny na krótko. Także formacja 4-2-3-1, wiadomo, jeżeli chodzi o instrukcję. Zaczniemy sobie od obrońców. Obrońcy standardowo, <laughs> obrońcy oczywiście boczni. Mamy tutaj <laughs> zostawaj z tyłu podczas ataku i overlap, jeżeli byście chcieli ich użyć. Z D-pada, to po prostu będą oni się wtedy trzymali linii bocznej. To tak samo jest, jeżeli chodzi o obydwu obrońców. Wasi środkowi obrońcy, wiadomo, zostawaj z tyłu. Jeżeli chodzi o waszego bramkarza, testowałem, żeby tutaj grać, żeby wychodził do crossów i żeby był sweeper keeperem.
Ale nie robiło mi to kompletnie żadnej różnicy. Możecie sobie spróbować tego, też czasami to pomaga, aczkolwiek musicie pamiętać, żeby mieć jednak troszeczkę lepszego bramkarza, typu jakiegoś. Można tego używać z Van der Sarem, można tego używać z Ter Stegenem, działa to z De Geo. Musicie pamiętać, żeby wasz bramkarz był troszeczkę szybszy. Jeżeli używacie tych słabszych bramkarzy, typu jakiegoś tam, którzy też wiadomo są dobrzy, ale są bardzo OP, takich jak Areola czy coś, to nie do końca dobrze się to sprawdza, gdyż jest on po prostu troszeczkę za wolny i troszeczkę za wolno biega. Ale przejdziemy sobie teraz do waszych CDM-ów. Jeżeli chodzi o waszych CDM-ów, mamy tutaj przecinaj linię podań, zostawaj z tyłu i kryj środek na obydwóch. I teraz zaczyna się tak naprawdę zmiana taktyczna. Jeżeli chodzi o waszych trzech SPO, to wszyscy wasi trzej SPO mają wszystko na podstawowo, oprócz taktyki tej wracaj się do defensywy. I co nam to daje? Daje nam to, że zresztą zobaczycie sobie dalej na przykładach i polecam zostać jednak obejrzeć te przykłady. Daje nam to to, że <laughs> generalnie cała ta gra w tym roku polega na tym, żeby <laughs> generalnie przejść waszą linię obrony typu waszych SPD i po prostu jeżeli macie już samych waszych środkowych obrońców, no jest to zdecydowanie prostsze, a jeżeli macie waszych obrońców, oprócz tego jeszcze macie waszych SPD-ków i oprócz tego jeszcze gdzieś tam pod tą linią środkową boiska troszeczkę niżej, gdyż dlatego tak mamy ustawioną taktykę na 3 głębokości, sprawia to, że macie bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy gdzieś mogą te piłki odzyskiwać i wtedy jeżeli chodzi o waszego strikera, to zostawaj, dajemy mu, żeby zostawał z przodu i zostawał na środku. Daje wam to bardzo dużo okazji do przejęcia piłki, daje wam to bardzo dobrą budowę gry od początku. Jeżeli przejmiecie sobie piłkę gdzieś tutaj tym powiedzmy Ederem Militao, tak jak ja mam tutaj, podacie piłkę gdzieś powiedzmy do Seedorfa, czy tak jak w tym przypadku gram ja, ty na razie Aouara, akurat tutaj troszeczkę pozmieniałem drużynę, gdyż w jutrzejszym filmiku pokażę wam kilka moich trafów, które wylądowały w drużynie oraz kilka upgrade'ów. Także powiedzmy Eder Militao odzyskuje piłkę, posyła piłkę do Aouara, gdzieś już pod środkową linią boiska znajduje się tutaj, powiedzmy u mnie to akurat jest Neymar. I Neymar, czy obojętnie który wasz środkowy SPO może tą piłkę po prostu posłać gdziekolwiek chce. Może tą piłkę podać do tyłu, może tą piłkę podać na jedno skrzydło, na drugie skrzydło, może tą piłkę posłać na wprost, gdyż pamiętajcie, że wtedy zostaje wasz środkowy napastnik, zostaje z przodu i zostaje na środku. Także tak wygląda taktyka. Powiem wam, że gdybym używał jej od początku zeszłej ligi weekendowej, myślę, że wbiłbym tego Golda jedynkę bez problemu, gdyż to, co tutaj można zrobić, jeżeli chodzi o waszą defensywę, po prostu wydaje mi się, że to jest póki co na tym patchu, na ten moment to jest najlepsze, co można zrobić. Wiadomo, trzeba się do tego troszeczkę przyzwyczaić i za chwilę wam pokażę mniej więcej, co robić, gdyż jak używać tych waszych trzech SPO. Jeżeli będziecie dobrze używać waszych trzech SPO gdzieś pod tą środkową linią boiska, to wasi CDM-owie nieraz w ogóle wam nie będą potrzebni. Także teraz przejdźmy sobie do przykładów.
No dobra, no to jedziemy sobie teraz z przykładzikami. Tutaj użyjemy sobie tej nowej metody, o której ostatnio mówiłem, która też była w poprzednim filmiku. Także zaraz tutaj dojdziemy. Także generalnie to wygląda tak. Dzielimy sobie, wyobraźcie sobie generalnie, że boisko ma tak zwane trzy strefy. Jeżeli chodzi o, tak samo jak o waszych SPO, zobaczcie, tutaj stoi Neymar, on tutaj kryje zawodnika. Jeżeli chodzi o waszego lewego SPO, w którym w tu przypadku jest Riyad Mahrez. Riyad Mahrez generalnie zajmuje się pomaganiem Alexowi Sandro, ale ja tutaj <laughs> mam umiejętności. Generalnie tak. Riyad Mahrez zajmuje się pomaganiem Alexowi Sandro, z drugiej strony tak samo Atal zajmuje się pomaganiem generalnie krycie prawej strony i pomaganie Cancelo. Tutaj mamy Mahreza, który współpracuje z Alexem Sandro. Jeżeli chodzi o Neymara, to on pracuje tutaj z waszymi dwoma SPO. Z dwoma SPO, nie dwoma SPO, tylko dwoma SPD. I tak to wygląda. I generalnie najważniejsze jest, żeby kursor. Najważniejsze jest, żeby po prostu trzymać w jakiś sposób tą formację. Widzicie, przesuwa się do środka, tak żeby zmieniliśmy na Neymara. Tu już myślałem, że będzie przechodził na górę, zmieniliśmy się na Atala, znowu Neymar, pchamy Seedorfem. Widzieliśmy złe przyjęcie piłki i staramy się tutaj coś wyprowadzić. Tutaj chyba akurat z tej sytuacji nic nie było i tutaj przyjdziemy sobie, a tutaj jeszcze no mieliśmy prawie że sytuację bramkową, tutaj niestety Neymarem się nie udało tego skończyć, no ale z takiej prostej kontry udało się coś. Tak tutaj znowu tracimy piłkę, to już kolejna sytuacja. Tutaj Kante znowu podaje, pchamy to Neymarem. Neymar tutaj pcha linię. Przechodzimy dalej. Kante znowu dajemy presję Atalem, znowu Aouar odzyskuje piłkę. I dalej staramy się tutaj coś z tego zrobić. No nie mieliśmy gdzie podać, podajemy piłkę do tyłu. Znowu przechodzimy do Aouara, swoją drogą Aouar, <laughs> naprawdę nie żałuję, że go wybrałem. Za ten 15 czy tam 30 poziom, tutaj znowu piękne przejęcie Cancelo. Tutaj mamy, nakładamy presję Neymarem, tutaj nie mieliśmy zawodnika, poszliśmy Aouarem i znowu odzyskanie piłki. Także generalnie w ten sposób musicie zawsze pamiętać, trzy strefy tak naprawdę boiska, tutaj jesteśmy bliżej środka. Strefa pierwsza, w której znajduje się wasz Cancelo plus wasz skrzydłowy, nasz Cancelo, <laughs> wasz prawy obrońca plus wasz prawy skrzydłowy, prawy SPO, czy ktokolwiek to jest. No SPO, bo mówimy teraz o 4-3-2-1. 4-2-3-1, przepraszam. Jest środkowa strefa, w której znajduje się tak naprawdę waszych dwóch SPD, z tym, że wasi <laughs> SPD tak naprawdę przechodzą ze strefy do strefy tak naprawdę, czyli wasz prawy SPD pomaga prawej stronie, wasz lewy SPD pomaga lewej stronie i wasz Neymar czy wasz po prostu środkowy SPO, dlatego <laughs> Neymar to w moim przypadku akurat po prostu zajmuje się przecinaniem jakichś tam linii podań. Bardzo ważne jest, żeby generalnie, jeżeli tak samo jak było w wytycznych, jeżeli będziecie używać po prostu waszych trzech SPO, to po prostu wasi SPD będą robili to, co mają w wytycznych, czyli będą po prostu kryć środek i będą przecinali linię podań. I to jest tak naprawdę w tym najważniejsze. Jeżeli czujecie się źle defensywnie, możecie jeszcze ich ustawić na zostawanie z tyłu, no ale w tej taktyce myślę, że nie będzie wam to potrzebne, możecie to ustawić tak, jak ja wam to podałem, gdyż w sumie to też zależy, kogo macie tak naprawdę na SPD i jakich oni sobie tam używają, jakie oni mają work rate'y, gdyż po prostu jeżeli macie na SPD kogoś, kto nie ma pojęcia o obronie i po prostu bardziej pcha do przodu, a jednak work rate w obronie będzie miał na nisko, no to nie będzie on po prostu tutaj pasował tak naprawdę, także bardziej trzeba zmienić zawodnika niż taktykę. Także jedziemy sobie tutaj dalej, bez przeciągania. Tutaj przejdziemy jeszcze sobie tutaj do kolejnych przykładów. Tutaj mamy jeszcze prawie 5 minut, także polecam generalnie wysłuchania. Wiem, że też tutaj ja nie jestem nie wiadomo jakim autorytetem, po prostu staram się z wami podzielić tym, co ja odkryłem, gdyż tak naprawdę w takim celu założyłem ten kanał, prawda? Tutaj mamy Neymara, tutaj nie było gdzie iść, tutaj piękne wycofanie, także znowu widzicie Seedorf, jako że ma zrównoważone w ataku, po prostu pomaga w obronie, pomaga w ataku, tu biegnie, tu znowu Seedorf się pokazuje, widzicie z tyłu też Awara, tutaj niestety nie udało się zdobyć bramki. No ale cóż, tutaj kolejna sytuacja, znowu Awarem, tutaj poszliśmy trochę za daleko, Seedorf niestety się odbił, ale już Awar tam widzieliśmy, cisnął, była presja, Eder Militao prawie przejął piłkę. Tutaj znowu Neymar presja, nie było gdzie podać i już tam Awar tą piłkę zgarnął i już mamy kontratak znowu, także to wszystko zależy tak naprawdę od waszych umiejętności. Tutaj akurat Maryzowi się udało odebrać tą piłkę. I co my tutaj stworzymy? Tutaj mamy piękną kiweczkę, tutaj prawie się nie udało i mamy bramkę Atalem. I tak naprawdę z niczego, z takiej prostej obrony, która naprawdę nie jest wymagająca, po prostu trzeba się pilnować i najważniejsze w tym wszystkim jest przełączanie za pomocą prawego drążka. Też nie jest to jakieś trudne, gdyż praktycznie musicie po prostu wychylać drążek do góry, do dołu, czy po prostu do tyłu. Zależy po której po prostu z której połowy gracie, czyli w lewo lub w prawo. Nie jest to nie wiadomo jak skomplikowane, a naprawdę jest to bardzo pomocne w ogóle, jeżeli <laughs> nauczycie się, prawda, zmieniać za pomocą prawego drążka. Tu też Shaqiri nie miał gdzie podać, tu akurat ja niestety nie popisałem się też najlepszym podaniem, ale też ten mecz rozgrywałem właśnie. Ta drużyna akurat chyba gościu robił jakieś swapy. Generalnie rozgrywałem ten mecz tak, żeby wam pokazać jak najwięcej, jeżeli chodzi o obronę. I wydaje mi się, że w tym tygodniu, grając tą obroną, jeżeli chodzi o Division Rivals, nie przegrałem ani jednego meczu. Jestem w dywizji A, tutaj bramka Ben Yeddera w samo okno.
O czym to ja mówiłem? Ach, ten Ben Yedder jest tak często spotykanym piłkarzem, ale po prostu jak go nie używać, skoro on jest tak dobry? To jest jego wersja 85, a on takie bramki sadzi. Także tak. W dywizji piątej w tym tygodniu nie przegrałem bodajże ani jednego meczu, też nie wiadomo jak nie tryhardowałem, gdyż jak najwięcej testowałem, żeby po prostu wam tą formację znowu wstawić. Przepraszam, że jest to znowu 4-2-3-1, no ale no niestety taka jest meta w tym roku. Takie formacje, jakie dodaję póki co na kanał, one najbardziej się sprawują, jeżeli chodzi o takie granie właśnie fut Champions, czy po prostu chcecie kręcić jakieś wyniki. Jeżeli chcecie jakąś taką formację for fun, to proszę bardzo. Ja nie mam problemu z, po prostu komentujcie z propozycjami, jaką formację chcielibyście zobaczyć na kanale inną niż już była. Jeżeli chodzi o formacje, które i o filmiki w ogóle, które są dalej na kanale, to ja sprawdzałem i wszystkie one są grywalne, gdyż jedna osoba, pamiętam, chyba wczoraj czy przedwczoraj pytała, czy 4-4-2 jest dalej grywalne. 4-4-2 jest jak najbardziej grywalne, w dalszym <laughs> ciągu go używam. Tutaj piękny Driven, którego nawet mi nie zaliczyło chyba, bo robiłem tutaj też wyzwanie o tego Bellarabiego, którego nawet nie wiem, czy skończę, nie wiem, czy mi się chce. Jeszcze jutro sobie obejrzymy tutaj znowu, widzicie, Mahrez, przełączenie na Neymara, jeżeli tylko akcja przesuwa się w dół, Mahrez tam cały, cały czas kryje tego skrzydłowego. Także jeżeli nawet myśleliście sobie, też oglądając ten filmik na początku, prawda, z wytycznymi, z tym wszystkim, nawet z szerokością w defensywie 3, musicie pamiętać, tutaj macie Cancelo, tutaj macie Alexa Sandro, musicie pamiętać, że macie jeszcze, dlatego macie jeszcze waszych trzech SPO, który tak naprawdę tutaj jest strefa obrony waszych obrońców, ale tutaj macie jeszcze waszego lewego czy prawego SPO i to robi bardzo dużą różnicę. I też myślałem na początku, że trochę mi to nie będzie pasowało. Wcześniej próbowałem to grać na 4, bo po prostu myślałem, że będą mnie pruć skrzydłami, ale po prostu i Atal. Jeszcze też dużą zaletą Atala jest to, że tak naprawdę no, jest to wersja jego Shapeshifters, czyli po prostu jest on lewym, prawda, czy prawym obrońcą, tak? Nominalnie, ale Atal spisuje się tutaj bardzo świetnie, wiadomo, jego defensywne staty są dobre, ale Riyad Mahrez, który nie ma pojęcia o obronie absolutnie, po prostu wbiega w przeciwnika, stara się od niego jakoś odbić i ten po prostu przeciwnik traci piłkę, także nie ma to większego znaczenia. Myślę, że poruszyłem też to przy formacji 5-3-2, gdzie chyba kogo ja tam grałem? Na prawej stronie wydaje mi się, że grałem zwykłym Wernerem jeszcze na początku FIFA i zwykły Werner też gasił jakiś tam Ronaldów i różnych, po prostu musi być szybki. I nawet nie musi być postawny, po prostu musi być szybki. I po prostu gasi każdego. Tutaj usuniemy sobie te wszystkie moje gryzmoły i jedziemy dalej. Co my tutaj jeszcze mamy?
Tak, tutaj chyba to jest taka akcja, w której po prostu przesuwam całą obronę ze strony na stronę. Tutaj nawet żaden overload the ball side, czyli tam zagęszczenie skrzydła wam nie jest potrzebne. Gdyż <laughs> zauważyłem, grałem przeciwko paru osobom, które dalej tego używały. Jeden gościu grał tym przez cały mecz i generalnie bardzo gasił mnie w obronie, <laughs> ale pod koniec meczu, myślę, że gdzieś w 70 minucie cała jego drużyna była padnięta, zrobił tam jedną czy dwie zmiany po prostu w ataku, ale po prostu długimi piłkami go wykończyłem, także nie używajcie tego, nie polecam, chyba że to włączacie i wyłączacie, chociaż no nie wiem, czy po prostu wydaje mi się, że zapomnijcie, tutaj akurat popchnąłem troszeczkę Aouarem, bo już mi się znudziło takie bieganie, no ale generalnie jeżeli będziecie, prawda, potrenujcie sobie to, to na pewno jest bardzo, bardzo przydatne i tak dalej. Jeżeli sobie wytrenujecie dobrze tą grę w obronie, jeżeli będziecie dobrze się posługiwać przełączaniem prawego drążka, będziecie prawie że nie do przejścia, chyba że traficie na jakiegoś, nie wiem, Huge Gorilla, czy jakiegoś Texa, czy innego po prostu jakiegoś kota w ataku, no to taki ktoś podejrzewam, że coś tam wam zmontuje jakąś bramkę z niczego, no ale to naprawdę, jeżeli chodzi o defensywę, jak i kontrataki, jak i w ogóle budowanie akcji, jeżeli chodzi nawet o atak pozycyjny, ta formacja. Wcześniej grałem więcej 4-4-2 niż tym, a teraz całą ligę weekendową to ogarnąłem sobie gdzieś chyba po 12 czy 13 meczach. Chyba już gdzie miałem sporo przegranych, stwierdziłem, że coś trzeba zmienić. Odkąd ogarnąłem sobie tą formację, tutaj niestety Cillessenowi się gdzieś to odbiło od dupy, odkąd ogarnąłem tą formację, naprawdę, naprawdę przekocur. Także ja dziękuję wam za oglądanie, gdyż filmik już i tak mi się skończył. Dajcie znać, co myślicie o formacji, czy spróbowaliście. Pamiętajcie o konkursach i jeszcze szybkie pytanie do was. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jakąś inną grę na kanale, tak a propos, zupełnie coś innego niż FIFA, dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, do końca filmu, dajcie znać również. Siemanko, życzę wam wszystkiego dobrego i pewnie słyszymy się już jutro.